Zobaczcie, jaki puch. Mm. Czekajcie, coś brudna kamera jest. A co tam się dzieje? Zakupy z Biedronki. Dobra, ja już idę. Wrzucamy kostki lodu. Pyk. Kostki lodu już wrzucone i teraz tak. Do słoiczka wsypujemy, uwaga. Wsypujemy dwie łyżeczki kawy. Tak. Dwie łyżeczki cukru. Mhm. I tak na dwa palce gdzieś. No, starczy. Już wam pokazuję. Zakręcamy. I mieszu, mieszu. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. O, odkręcam. Zobaczcie, jaki puch. Mm. Uwaga, wlewam. O Jezu, kurde, sorry. Jezu, mleko trzeba wlać. Jezu, zapomniałem. Już wam wlewam mleko. Już, już nalewam mleka. No, starczy. Oj, chyba za dużo będzie, ale to nic. I patrzcie. Mm. Trochę czekamy, bo już piana jest wysoko. O, patrzcie, jak to ładnie wygląda. Mm. Mieszamy. Nie mogę wam tego pokazać, tak? Polecam wam bardzo serdecznie. Super. Zobaczcie, jakie piękne słońce. Zajebiście.
Ja już jestem przy śniadanku. Mam jajecznicę z, pa z parówką, sokoliki, ketchup, kanapki z ciemnym chlebem, ser szynka i pomidor. I zrobiłem sobie jeszcze jedną herbatę, bo jedną już wypiłem i tak mam ochotę dzisiaj na herbatę, że musiałem sobie drugą zrobić. Tak mi wzięła ochota, także smacznego. I siemaneczko, ja już jestem po śniadanku. Oj, coś ostrości nie łapię. Ja już jestem po śniadaniu i idziemy na miasto. Zapraszam Was. Moi drodzy, jestem. Pokazuję Wam, co kupiłem w tym e, ratuszu staromiejskim za zakup. I uwaga, mamy taką ładną torebeczkę. Pani mi zapakowała. Jest tutaj informacja turysty- turystyczna Elbląg, ulica Stary Rynek dwadzieścia pięć. I mamy taki obrazek z yy, miasta. I co ja takiego kupiłem? No to ja Wam najpierw opowiem. Ja generalnie miałem się wybrać do tego sklepu i to chyba z miesiąc temu, dwa miesiące, trzy, pół roku temu, ale po prostu nie było mi po drodze. Albo to nie było czasu, albo były, była yy, korona, był, yy, był koronawirus, yy, czy coś typu, yy, coś, yy, coś typu innego. No i akurat byłem yy, na mieście, no i do głowy mi przyszło, że dzisiaj poniedziałek jest otwarta, jest informacja turystyczna i tam w informacji turystycznej w środku jest taki sklep. Ja na o tym sklepie nie wiedziałem, wcześniej był taki obok inny sklep z pamiątkami, ale to miał prywaciarz. A to jest yy, na stałe, bo to jest informacja turystyczna, także naprawdę spoko. I tam są pamiątki, takie kubki, smycze i w ogóle yy, różne rzeczy, jakieś tam torby, koszulki nawet. Yy, no i to jedziemy z tym koksem. No i tak. Co ja tutaj mam? Wziąłem sobie takie ulotki. Ja później te wszystkie rzeczy Wam yy, dodam na koniec filmu, także sobie zobaczycie z bliska. No i co? I mamy tutaj tak, yy, mamy takie dwie ulotki. Elbląg w trzysta minut. Odkryj Elbląg w kilka godzin. I tutaj mamy taką uloteczkę, tu się ją otwiera. Informacje, mapka Starego Miasta. Tutaj pyk. O. Tutaj mamy następną ulotkę Elbląg w trzy dni. Odkryj Elbląg w weekend. Tutaj też mamy takie coś.
Powiem wam w ogóle, że y, ta pani w informacji turystycznej, bardzo pozdrawiam, była bardzo miła, sympatyczna. Zapytałem się, czy mogę nagrać. Y, powiedziała, że oczywiście. Y, no i dużo opowiadała o historii, bo się pytaliśmy, bo człowiek mieszka w swoim mieście właśnie, co już mówiłem na poprzednim vlo-, y, co mu-, y, co mówiłem na poprzednim filmie, że człowiek mieszka w swoim mieście, a nawet do końca go nie zna, nie zna historii, bo w edukacji nie uczą tego tak naprawdę, a to takie niby w sumie ciekawe jest i ważne i to jest problem w edukacji, także weźcie się ogarnijcie tam. I, i tak, ym, tutaj mamy też jakieś tam informacje. O, pyk. Ja zobaczyłem od razu tą mapkę, od razu mi się w oczy zaświeci, od razu mi się oczy zaświeciły i musiałem sobie wziąć taką mapkę. Nie wiem po co, ale sobie wziąłem, bo ja ogólnie lubię mapy. W ogóle jest taka jedna historia ze mną, już wam mówię, że jak widzicie, noszę okulary i z tego powodu, że zepsuł mi się wzrok. Jestem bardzo trochę wkurzony z tego powodu, no ale co zrobić, trudno. Już się przyzwyczaiłem, w okularach jest ok, podoba mi się, ja siebie podobam w okularach. Ja sobie siebie podobam. Jezu, co ja powiedziałem? Ja, y, mi się podoba, ja się... Kurwa, jak to się mówi? Y, czekaj, ja siebie, ja sobie się podobam w okularach? Coś takiego, dobra, nieważne. W dupie z tym. No i tak, ja ogólnie bardzo lubię mapy. Do, do tej pory lubię mapy. Jak byłem mniejszy, byłem młodszy, to zawsze ze szkoły przychodziłem, miałem taką, nie wiem, taką podekscytację czy coś takiego. Zawsze przychodziłem ze szkoły i rysowałem mapy. Stworzyłem mapy, normalnie ulice, ronda i tego typu y, y, rzeczy. I zawsze kupowałem po szkole taki wielki blok, znaczy blok, y, Bristol taki, tak? To się mówi Bristol na to? Y, na tą kartkę wielką? Bristol, tak? Bristol chyba. No to mam taką wielką kartkę i na tej wielkim plakacie zawsze rysowałem, pamiętam, to była chyba Warszawa. No i ja zawsze lubiłem rysować, tworzyć i ja, i to było dziwne w sumie, bo ja to stworzyłem, na, zrobiłem mapę, a ja drugiego dnia znowu to robiłem. Nie wiem czemu tak, ale robiłem, nie wiem, podjarany byłem tym. I ja po prostu jak rysowałem, malowałem, to ja bardzo blisko miałem oczy przy kartce, przy mapie i dlatego mam zepsuty wzrok, bo wiecie, no tak cały czas y, być przy kartce, no to, to nie jest zdrowe i to jest złe było. Dlatego mi się wzrok zepsuł i po prostu nie widzę z daleka. Mam oczywiście minusy.
No i to jest taka mapka Elbląga. Też wam tam dodam na koniec filmu. Także tak sobie wzrok zepsułem, zajebiście po prostu. I kupiłem, uwaga, tu, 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 kupiłem taką smycz. Nie wiem, po co kupiłem tą smycz, ale kupiłem, bo ja generalnie nie noszę smyczy. Ja po prostu mam jakieś tam bryloczki i, i tego, ale nie wiem, może sobie jakoś, jakoś jakiś czas sobie zmienię może to. Bo już mam takie grube te klucze przez te bryloczki. A w sumie mi się spodobał ten, yy, ten yy, bryloczek, mówię, ten, ta smycz mi się bardzo spodobała, napis Elbląg. W sumie ja mogę przyczepić te klucze i też sobie nosić. Nawet mogę sobie odpiąć. O. Sobie to samo nosić tak naprawdę. Ale może, może sobie będę nosić, także fajnie. Znaczy fajnie. Fajnie, nie fajnie. Także mi się bardzo spodobało, dlatego kupiłem. Y, oczywiście tam tutaj nic nie było, ale y, chciałem powiedzieć o poprzednich y, rzeczach ceny, ale to są same ulotki i mapy. Y, ta smycz, y, ta smycz. <clears throat> Ta smycz kosztowała... Y, kurwa, ja nie mogę się dzisiaj wysłowić, po prostu tak się dzisiaj stresowałem. O, <clears throat> masakra. Ym, ta smycz kosztowała osiem złotych. osiem złotych kosztowała. Powiem ci, że... Yy, powiem ci, powiem wam, nie były jakieś mega wysokie te ceny. Były nawet przyzwoite, wam szczerze powiem, te ceny. Także osiem złotych ta smycz. Co następnie mamy? Dużo tutaj nie ma, nie? Ale jakby już zauważyliście po opakowaniu, po torbie. Mam tutaj magnes, tak mi się ten ma- magnes spodobał. Taki był ładny, jeszcze było w serce coś tam, znaczy tutaj serce było namalowane. Taki magnes. Ja w ogóle lubię magnesy. Całą lodówkę mam w magnesach. Nie wiem, czy ja sobie tutaj nie zrobię takiej tablicy, nie kupię na magnes i sobie w pokoju będę miał te magnesy. Bo mi mama trochę jęczy, że za dużo tych magnesów na lodówce jest. Sorry mama, czy to, jak to oglądasz, ale no taka prawda jest. No i... Ym, i tak to wygląda. Tutaj mamy most na rzece Elbląg, tramwaj, yy, bramę targową i katedrę Świętego Mikołaja. Bardzo ładny mi się... I ten magnes, magnes kosztował osiem złotych albo dziesięć złotych. Już nie pamiętam, nie mam paragonu, bo, ona da, bo ta pani nie dawała paragonów, tylko dała mi potwierdzenie z, yy, z terminala, tak? No bo liczyła na kalkulatorze te rzeczy.
Także bardzo ładny, fajny ten magnes. Pole zapraszam Was do, do Elbląga, do Ratuszu Staromiejskiego, do sklepu z pamiątkami. Zwiedźcie sobie. No, co jeszcze chciałem powiedzieć w sumie, żeby to nie było trochę nudny ten filmik, to powiem Wam szczerze, że co pani nam opowiadała, to dużo tutaj turystów przychodzi do tego sklepu i się pyta o różne zamki, tramwaje. I pani nam powie-, powiedziała, że niektórzy przychodzą i się pytają yy, o tramwaj. Gdzie jest ten tramwaj, bo chcą go zwiedzić. Yy, I pani była po prostu w szoku, że ktoś się pyta o tramwaj, bo ona jako elblążanka, jak, jak ja i wszyscy elblążanie, yy, jak mieszkają od urodzenia, no to tutaj zawsze były tramwaje, tak? Pani powiedziała, że zawsze tutaj były tramwaje i dla niej jest dziwnie, że ktoś się pyta o tramwaj, tak? No a w niektórych częściach Polski, tak jak yy, na, na wschodzie, yy, w Lublinie, w Lublinie, w Białymstoku, czy w tych właśnie miejscach, to tam była inny zabór był i tam nie było tramwajów yy, właśnie i do tej pory nie ma tramwajów. Nawet w Olsztynie nie było tramwajów, teraz zrobili, ale mi chodzi o ten wschód. Także nie było y, tramwajów i po prostu, że się pytają o tramwaj, że chcą go zwiedzić. I też była ym, taka sytuacja, że mówiła, że przychodzą Niemcy y, i turyści też z Polski, y, nie Niemcy, tylko też inni, ale ogólnie turyści i Niemcy, bo zawsze Niemcy, bo tutaj Elbląg był niemieckim miastem, nazywał się Elbling y, i pytają się, gdzie jest zamek, bo tam był taki zamek krzyżacki, y, ale go, on został zniszczony, czy tam wyburzony, nie wiem, chyba zniszczony. I no tego zamka nie ma, tak? A oni się pytają, gdzie jest ten zamek, żeby zwiedzić. No, a go tak naprawdę nie ma. Także takie ciekawostki. Yy, taki magnes, on kosztował, już mówiłem, osiemdziesiąt złotych. I to tyle. Główny zakup tego yy, główny zakup yy, tego, główny skarb tego zakupu, czy jak to tam się mówi, jest kubek. Jest kubek, o taki. Taki. Były cztery rodzaje. Oczywiście, jeśli chcecie wiedzieć, jaki jeszcze był kolor smyczy, yy, magnesów bądź kubka, to obejrzcie poprzedniego vloga, tam jest właśnie, nagrałem wam tam trochę, yy, jakie są kolory, jakie są magnesy. Możecie sobie luknąć. I kupiłem sobie taki kubek. O, też wam pokażę później, yy, będzie na końcu filmu, będą zdjęcia, także sobie zobaczycie. O, taki kubek.
Powiem, że bardzo mi się spodobał, taki był kolorowy. Najlepszy w sumie, tak szczerze powiedziawszy. E, ja w ogóle od jakiegoś czasu zwiedzam, zbieram kubki, od jakiegoś czasu zbieram kubki z miejscowości, z miast, które lubię. Już mam chyba z pięć kubków i teraz mam z Elbląga, także fajnie. Fajnie się tak pije, fajnie jak właśnie przyjdzie rodzinka, jacyś znajomi, to się daje te kubki i się pije takie miastowa rodzinka, tak yy, moja siostra mówiła, także też pozdrawiam. Yy, no i co? I to było wszystko z tego zakupu. Mam nadzieję, że trochę Was zaciekawiło. Yy, I to było wszystko. Także zajebiście, fajnie sobie kupiłem rzeczy. No. Także naprawdę fajnie było. Także zapraszam Was do Elbląga, do zwiedzania Starówki i całego miasta. Ym, ale głównie Starówki, bo Starówkę mamy bardzo ładną. Sta- y, turyści mówią, że mamy bardzo ładną Starówkę. Kiedyś y, elbląska Starówka kiedyś jest, y, kiedyś i jest podobna do gdańskiej Starówki, bo nas po prostu była kiedyś bardzo duża. Teraz też jest duża, bo rozbudowują y, i będzie cała zabudowana, także yy, naprawdę niektóre starówki, no przepraszam, ale są naprawdę nie, niesmaczne. Yy, tak samo jak w Olsztynie jest nie, nie za ładna ta starówka. Mi się bardzo nie podoba. No a, yy, no ale wiadomo, są plusy, są minusy w miastach. Yy, ale jednak w mieście fajnie mieć coś takiego charakterystycznego, tak jak mamy Starówkę i yy, katedrę Świętego Mikołaja, yy, którą widać z daleka, jak się wjeżdża do Elbląga, zwłaszcza z południa, ze strony Gdańska, Bydgoszczy, to właśnie widać z daleka już tą katedrę Świętego Mikołaja. Jest taki fajny widok, krajobraz tego i jak się już to widzi, to już się wie, że się zaraz będzie w Elblągu, że się wjeżdża do Elbląga, także fajnie, coś charakterystycznego. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie... <laughs> Boże, dzisiaj się nie mogę wysłać, naprawdę się tak dzisiaj stresowałem, że to jest szok. Także dziękuję Wam za, za obejrzenie tego vloga. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie dzwoneczek, zostawcie jakiś komentarz po sobie. No i do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się mocno. Dobry moi drodzy, ja właśnie montuję vloga. Hmm, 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 hmm. No i co wy mi tam powiecie, cholery? Poczekajcie, ja muszę... Boże, ja nie wiem co to jest. Czekajcie. Cholera.
Poczekajcie, nie wiem, od czego tutaj zacząć, bo tutaj jest... Patrz jeszcze, kurwa, tego... Hmm. Oj, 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 oj. Ojej. Masakra. Tragedia, nie, nie, ja, ja nie wytrzymam zaraz. <clears throat> Czekajcie, ja tutaj... Hmm. Poczekajcie, bo tutaj jest... Sorry, muszę was wyłączyć na chwilę. Tak, yy, później będę... Czekajcie, coś brudna kamera jest. <laughs> Słuchaj, słuchajcie, po prostu yy, teraz yy, <clears throat> kończę jednak, nie będę teraz montować vloga, tylko później zmontuję vloga, bo yy, idę do parku yy, spotkać się z siostrą, yy, z siostrzeńcem, yy, także... Kurwa, co tam się dzieje? Boże, dziecko się przewaliło na huśtawce. Tragedia, Boże, to się nogi połamie. Także odezwę się do was później, także no. Co tam się dzieje? To jest. Dobra, ja już idę. O, o kurde. Wywaliłem się, wiecie? Własne nogi, ja pierdolę, kurwa. Szybko. Czekajcie. Zastanawiam się, czy nie brać parasolki. Chuj, nie biorę. Nie. Idziemy. Ja już idę do parku. Kurwa, tu jabłka spadają szybko. <clears throat> Idziemy. Hmm. Idziemy. Szybko, szybko. Idziemy. Dwa mleka. Pyk. Jedziemy dalej. Dalej. Pyk. Bierzemy. Kupy. Zakupy z Biedronki, ale wam <laughs> nie pokażę, bo to jest dla siostry. <laughs> Lubicie te świderki z Biedry? Ja lubię. Dobre są. O kurde.
Szybki y, haul z wieczornego zakupu, tak. Lody Algida Big Milk, y, świeże mleko i truskawka, takie orzeźwiające. Było w promocji z trzynastu na dziesięć złotych. I pryncypałki, orzechowy smak. I to wszystko.